Jak co czwartek, godzina dziewiąta, witam was potężny duet, to jest właściwie telewizja śniadaniowa, można powiedzieć. Siema, Piko.
Siemanko.
Jak tam nastrój, musisz opowiedzieć mi, znaczy widzowie nie wiedzą, ja wiem, co się działo, ale powiedz mi, o której przyszedłeś spać i jak poszło ci wbijanie elitarnej dywizji.
<laughs> No, nie grałem meczów Rivals cały tydzień, czyli tak do dwudziestej drugiej wczoraj. Miałem zero wygranych i zaczynałem od y, pierwszej ligi, od startu, że tak powiem. I szło nawet dobrze, zostało cztery wygrane, ale się tak zaciąłem od pierwszej, no i tak od trzeciej pięćdziesiąt zostały mi nadal trzy wygrane, więc...
<laughs> Ale nie, bo w końcu siedziałem razem z tobą na Discordzie, ale nie miałeś w końcu meczu o awans, nie?
<laughs>
W końcu finalnie nie było meczu o awans do elitarnej. Zawsze minimum dwóch brakowało, jeśli dobrze kojarzę.
Tak, tak, tak.
No, więc aż tak blisko nie było, no ale koniec końców zostajesz z pierwszą dywizją. I ja, ja też wbiłem pierwszą dywizję w nocy akurat, także będą podwójne nagrody za, za pierwszą dywizję dziś. No tylko pytanie, jakie tutaj opcje sobie wybierzemy, bo ja biorę wymienne, Piko. Ja biorę wymienne, a pytanie, co u ciebie bierzemy?
No a sprawdźmy te zestawy, ostatni i pierwszy.
Yy, aha, ostatni pierwszy, no to pierwszy masz taki, paka za sto k, paka za dwadzieścia pięć i paka za czterdzieści pięć, jeśli się nie mylę. Złota paczka.
Okej, bierzemy zestaw wymienny.
Po prostu, bez kom...
Będziemy rywalizować head to head, kto trafi lepsze nagrody.
Dobra, head, head, o, no i bardzo dobrze, to weźmiemy sobie zestaw wymienny, head to head. Nie, ja mam, powiem ci szczerze, tak dużo duplikatów, a nie ma moim zdaniem tak realnie na co, na co palić tych kart w tym momencie, no bo co, sam wczoraj mówię, że wyszły fundamenty ligowe, no okej, niektóre te karty są mniej lub bardziej ciekawe, ale no nie do naszych składów, przynajmniej do tych, które nie, tutaj podstawowych można powiedzieć. Na Road to Glory to bym się takimi kartami zainteresował, a tak tutaj no to nie wiem, czekam na jakieś wybuchowe S B C, typu, nie wiem, gwarantowany hero, jakiś tam, to człowiek zrobi pewnie, żeby...
<laughs> No, plotki chodzą, że po ju- jutro o dziewiętnastej ma wyjść Declan Rice S B C, może tam trzeba zainwestować.
O, Declan, Declan Rice osiem siedem, jak wyjdzie ten z tego nowego eventu Trailblazers, bodajże to się nazywa. Trailblazers. E, zmienione playstyle plus będą u zawodników, no i oczywiście Mbappe, Salah, no, takie tutaj kozackie karty się pojawią, no. Szybko, szybko oczywiście, w stosunku, patrzymy dwunastego października, no dosyć szybko te potężne karty się pojawią, zobaczymy, jaki dalszy będzie pomysł jej na ten content. Dobra, lecimy, złota paczka rzadkich kart. I proszę bardzo, ee...
Christensen?
Christensen, Christensen osiem trzy. Na sam początek, tak, no okej, to jest taki typowy trafik z paki za dwadzieścia pięć, ale może jakiś cień, no jednak nie, motorniczy, do klubu.
Jest okej. A ty daj na Quixel.
Ta, na Quickstep to już nie ma się co tutaj specjalnie tym...
Nie ten etap gry, <laughs> mimo że mamy drugi tydzień października.
Nie. <laughs> Ty, no właśnie, ale to już ktoś pisał coś po, pod nagrodami za FUT Champions, stary, co wrzucałem, że ty, Ronaldo, Cristiano, Cristiano!
<laughs> O, czy to... Nie. B, B to?
No Beto, Beto, no ale myślałem, że może chociaż Cristiano, to człowiek się, wiesz, ucieszyłby.
Tak. No, dziś powiem szczerze, chyba przegram ten pojedynek.
No zobaczymy.
No chociaż ostatnia paczka zawsze może wszystko zmienić.
No. Ostatnia paczka zawsze może tutaj zmienić, ale yy, no ostatnio pisali ludzie pod odcinkiem yy, FUT Champions, że mamy początek yy, października, a tutaj generalnie już wszystkie takie karty to foder, nie?
No tak, tak.
<laughs> To, to foder, co? Na, na Quixel, nie?
Tak.
Na Quixel, foder, cyk, ale paczka za sto ka, ona odmieni tutaj.
No i teraz. No walkout, walkout musi być na, na dobry Joseph tego.
Nie no, walkout będzie, znaczy gwarancji nie ma, ale, ale powiedzmy, że jest!
Son.
Ja, jest Sonic, jest, dobrze!
Son. Jest.
Sonic ile?
Szkoda, że nie, że nie inform, prawda?
Ty, po...
O! Z Koblem.
No, bardzo...
<laughs> Sobie pograli. Dwa razy walkout. Dobra, zaatakowałem tutaj.
Zaatakowałeś i to...
Sonic.
I to potężnie, to ja, stary, nie mam szans, to ci od razu mówię, nie?
Będzie jakieś sto dwadzieścia k Son. Oj, czemu jest dziesięć k?
Czemu nie? Czemu nie?
Nie.
No nie, pięć. On tam z piątkę stoi. Sonic ile? No, z osiemdziesiąt.
No, nie sto, ale osiemdziesiąt, siedemdziesiąt.
No, siedemdziesiąt siedem tam na licytacji.
No ale to ten zestaw się bardziej opłacał końcowo nawet niż...
Yy, nie. Ty, a Kimpembe? No, Kimpembe jeszcze dwadzieścia koła, stary.
O, no, no, czyli paczka, paczka ponad sto k.
Paczka ponad sto ka. Paczka ponad sto ka i to na luzaku, no, znakomita paczuszka. Naprawdę tutaj, no to nie, no to, to teraz się opłacało. Lepsze to niż, wiesz, niż brać te nagrody yy, z, coin, z coinami. Opłaciło ci się.
Tak jest, tak jest.
Opłaciło ci się.
Pierwszy zestaw, drugi tydzień z rzędu, wydaje mi się, że pierwszy zestaw na razie pokazuje, że zawsze daje więcej niż te coinsy.
No masz to, masz to, masz to, przyjacielu. Dobra, teraz wpadaj do mnie. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie u mnie.
Zobaczymy, jak się odbijesz.
Już ci tutaj, już ci tutaj puszczam ekran i, i lecimy, i lecimy. A w ogóle widziałeś, że jakby w głównym menu... Yy, o, utracono połączenie, dobra. A myślę, że znowu połączenie. Że jakby w głównym menu tutaj F C jest ta opcja, że niby odbierz nagrody, ale to nie przyjdzie mi od razu do nagród chyba. Chyba że nie, zaloguję i od razu przyjdzie do nagród, że jakby... O, widzisz, nie?
No właśnie, spróbuj.
Że, zobacz, to jest odbierz nagrody, nie? No to...
No spróbuj, spróbuj może.
Nie, no przejdzie do, do tego, do Ultimate Teama i... Chociaż może jakoś taką krótszą drogą, nie? O, coś...
Może od razu się pokaże ten,
No, no, że właśnie od razu, że wybór nie.
że jesteś Rivals. Jest.
A, jest!
A.
Proszę bardzo, czyli, czyli skracamy sobie ścieżkę po prostu jeszcze jednego kliknięcia tak naprawdę, nie? Jeszcze jednego kliknięcia nie trzeba robić. A ile tam tych monet jest? Yy, powiesz mi ile, bo pod kamerką mi się kryje.
dwadzieścia, czterdzieści tysięcy, czterdzieści równo tysięcy.
A, czterdzieści, czterdzieści. No okej. No to wiesz, no to też jest jakiś pomysł, no ale to tak jak mówię, przy takiej, przy takiej dużej ilości u mnie kart y, duplikatów to, to bez sensu. No ja biorę to, tylko że no ja jestem <laughs> przekonany, że nie wygram z tobą tego pojedynku head to head. Nie ma, nie ma najmniejszej szansy.
A, ale, ale myślę, że walkout jeden się szykuje, no.
Tak? Jeden? No dobra, niech będzie jeden walkout.
Tak.
To jeszcze tak tylko tytułem wstępu powiem, jak to u mnie wygląda.
Ale
Ja też nie tykałem Rivalsów, yy, no nie tykałem Rivalsów tak naprawdę, tak jak Piko do, do wczorajszego wieczoru, więc gdzieś tam byłem w drugiej lidze, ale na szczęście byłem na booście. No i tam wygrałem dwa mecze, potem przegrałem, znowu musiałem sobie zbudować boosta. I się udało zbudować, skoczyliśmy do pierwszej ligi, ale już mówię, Nie dobiłem elitarnej, bo też już była godzina późna, więc, więc wystarczy mi to, co mamy. A w przyszłym tygodniu już podwójna elitarna, Piko, nie? Już podwójna elitarna wjeżdża.
No tak, już teraz tak, no trzy kropki dobijemy, bo trzeba mieć siedem wygranych, żeby dostać nagrodę.
<laughs> Dobra, paka za dwadzieścia pięć. U S A.
Kobieta.
Kobieta, piłkarka.
osiem dwa? Tak, właśnie.
Dobrze, sonet, ale to, to wiesz, to, to nie ma co się, wiesz, podpalać, bo ty też tam pierwszą paczkę to miałeś taką sobie.
Nie pamiętam, jak się nazywa. Tak, tak. To jest typowa, typowa paczka za wygrany draft, można powiedzieć.
Także... No, dokładnie. Dobra. Paka za czterdzieści pięć. Paka za czterdzieści pięć, paka za czterdzieści pięć.
Może tutaj?
Nie! Ja Hakimi, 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 nie!
Hakimi, Hakimi. O Jezu.
Mazrui! Mazrui!
Tak. A Hakimi byłby mocno, mocno cenowo, czy raczej to...
No, tam chyba z trzydzieści tysięcy, więc też okej, nie? Okej, ale nie, że jakiś, wiesz, geniusz.
No, trzydzieści tysięcy. Szkoda, bo w sumie z, na prawej obronie z Maroka no to na pewno tylko jest dwóch złotych.
O cię sunę. Oj, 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 dobra. No to trzy tysiące, no i chwila prawdy, ale muszę tak powrócić negatywnie, może dzięki temu y, jednak to szczęście się do mnie przyciągnie, czyli nic to nie poleci raczej, nic to raczej nie poleci, nic to raczej nie poleci.
<laughs> A może, a może Francja P S G napastnik?
Dobra. Jeden walkout chociaż, jeden walkout chociaż.
O?
Nie, Joelinton.
Nie. Nie mów, że osiem cztery.
Ajajajajajaj. A nie, Bruno Guimaraes to jeszcze gorzej, bo on tańszy. On jest...
No tak, dwóch z Newcastle, te same parametry, Brazylia S P.
Ta, to Bruno Guimaraes. Dobrze, dobrze, dobrze. No trzeba było brać monetę, bo właśnie... Słuchaj, teo, te, teoria...
<laughs> A jednak, jednak właśnie tak, bo jak już u mnie było, no to
Te, właśnie teoria gier tutaj powinna zadziałać w moim wypadku, tak? <laughs> Ja pierdzielę.
osiemnaście duplikatów. <laughs>
Chciałem tutaj inną już końcówkę powiedzieć, w sensie... A nie, no tutaj nie nadaje się tak tutaj, żeby specjalnie się denerwować o tej dziewiątej dwanaście. To jest... Why you have to be mad? It's only a game, jak to mawia klasyk.
Tak.
E, także, no to, to, to teoria prawdopodobieństwa tutaj powinna zadziałać i po prostu kompletnie się do niej nie dostosowałem. Człowiek jeszcze lekko zaspany, remont się u mnie kończy, kabinę prysznicową dzisiaj, dzisiaj wnosiłem tutaj z majstrem moim, się wywaliłem lekko tutaj na klatce schodowej, ale no co, nagrody otwarte. No i potężny walkout był, nie? Potężny walkout.
No tak, tak.
Albo nie, czekaj, jeszcze takiego tytułu siebie nie dawałem. Potężny podwójny walkout.
<laughs> Tak.
W podwójnych nagrodach za rangę pierwszą, także tak polecimy, Piko. No i co? Pewnie się słyszymy w kolejnym odcinku z nagród za Championsy. Ja pewnie będę w niedzielę kończył, to nie wiem, czy się, czy się zobaczymy.
Ja też, ja też na pewno w niedzielę, więc się tam gdzieś złapiemy wieczorkiem.
No to dobrze, no to dobrze, to dobrze, to do, to do usłyszenia. Dzięki widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia.
Dzięki bardzo, czołem.
Ilu.